To jest wypowiedź pana redaktora. To jest moja uszata, psina. No trzeba łóżko poprawić. O, niestety. <clears throat> Ona w ogóle wygląda jak Chewbacca. Jak ktoś zna się na tym, to jak Gremlins. Wspaniałe zdjęcie. Ale bardzo ją lubię. Jest ślepa. Ma cukrzycę. Codziennie dostaje insulinę dwa razy dziennie, żeby żyć. Więc nie zarzucajcie mi, że pies nie jest niezadbany. Wyłysiała od insuliny, oślepła też. Ma te, ma też guza, którego nie można operować, ponieważ piesek zdechnie. Jest też drugi piesek. Kora. Kora. No chodź. No chodź. Ze schroniska. No chodź. Ona się boi. O. To jest Kora. Drugi piesek. Nie widać teraz. Niuniuś. Oj, o, idzie ślepa. Jo. Poważnie Sonia jest ślepa. Też od tych zastrzyków. Nie od starości. Nie lubi ona tego, jak się filmuje. Poza tym jest parę kotów jeszcze. No. Szukaj, szukaj. Co tam jest? Co tam jest? Zobaczymy, jak się porusza pies, który jest niewidomy. No, idź. No idź. No i idziesz czy nie?
No też wyszła, tak?
No tak.
Zejdź z tym. Nie tutaj.
Mm.
No to nie życie.
Gdy myślę o Warszawie mojej
Andrzeja tam.
Nie jesteś tak.
młodości, zastanawia mnie fakt, że to miasto miało tak bogatą galerię typów charakterystycznych i oryginalnych.
Puszczę na cały świat.
Pierwszym znanym mi z dzieciństwa rasowym dziwakiem był poeta Antoni Lange, przyjaciel mojego ojca. Kiedyś Żeromski opowiadał nam, jak to tenże Antoni Lange proponował mu napisanie.
<laughs>
Żeromski mieszkał wtedy na Tamce na parterze. Było lato i zawsze dobiegał do
Już, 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 już. No już, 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 już. Co do facjaty? Co do facjaty? Co zarzucaliście mi? Proszę bardzo.
W tej chwili tamtą przejechał furgon wiozący szyny tramwaju.
Jeśli moja facjata. No to ja. Ja to nagrywam.
Piekielny. Lange przeciekał i zaczął kontynuować.
O, mamy lepszy materiał.
W pierwszym akcie widzimy zatem scenę
Także powiem tak. Moje pieski są dokarmione. Jak zarzucają ludzie. Nie za wasze pieniądze. Nie za wasze, nie za wasze, nie wiem, coś, dodatki czy coś, bo ja ani złotówki z tego nie wziąłem. Zarabiam. Pracuję. Ciężko. I tyle. Tyle mogę powiedzieć. Chcieliście moją facjatę widzieć? Macie moją facjatę. Teraz idę do pana Kononowicza nagrywać. Coś tam. Może zgramy. Śmieszy mnie tylko to, że jak puściłem jakiś inny w ogóle, inny blok, zdjąłem to, tak, od kogoś innego wziąłem, bo wylukałem to na, z tym Chuckiem Norrisem, wylukałem to i tak dziś zdziwiłem się, że kurwa, ludzie, to ja już muszę tylko puszczać pana Kononowicza? No masakra. To jest mój kanał. Ja z tego złotówy nie mam. Złotówy nie mam. Także nie myślcie, że ja na tym zarabiam. Ani pan Kononowicz też, tym bardziej. A teraz skupmy się na, na psach, bo coś tam kurwa szaleją. Sonia! Co tam? Nie dość, że ślepa i łysa. Hm.
A co do ogniska, no to powiem tak tylko. Jak widzicie, te ubrania wiszą. To jest zwykłe podwórko. Dobrze zalesione. Stara ławka. Dużo drzew owocowych. Szkoda, że nie mogę wam pokazać kotów. No ale dobra, może pokażę wam innym razem. Na razie.